tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Pani poseł, czy Koalicja Obywatelska wraz z całą demokratyczną opozycją prowadzi igrzyska polityczne?
Niestety igrzyska polityczne prowadzi PiS i to jest bardzo smutne, bo powołanie wczoraj rządu na czele z Mateuszem Morawieckim to jest tylko i wyłącznie przedłużanie dla siebie stanowisk i to są igrzyska. To jest po prostu nieakceptowanie woli większości demokratycznej, czyli ponad 4 miliony obywateli wskazało, kto ma być premierem, kto ma rządzić w Polsce. I tu jest po prostu nieakceptowalne, a wychodzenie i zarzucanie pewnymi też zarzutami, pewnymi tekstami opozycję demokratyczną, czyli dzisiaj obecną władzę w parlamencie polskim, to są przede wszystkim igrzyska polityczne. Dzisiaj możemy się odnieść w ten sposób, że zarzucając pewne rzeczy dzisiaj marszałkowi czy w ogóle całej większości sejmowej, jest to doskonały dowód na to, jak nieudolnie były prowadzone obrady i procedowanie tych wszystkich ustaw przez PiS, bo oni dzisiaj wychodzą i rzucają hasła pod tytułem zero ustawa, 0% podatku VAT. To gdzie byli? Obudzili się raptem? Przecież do niedawna władzę sprawowali. Później kwestia związana z konkluzjami Parlamentu Europejskiego, tymi konkluzjami, o którym dzisiaj się mówi, że niby nastąpić ma anihilacja Polski i tak dalej. Przecież to jest ewidentna bzdura. Przede wszystkim straszenie Polaków, zupełnie nieuzasadnione. A z drugiej strony konkluzje pojawiły się w maju w 2022 roku. To ja się pytam dzisiaj ministra spraw zagranicznych, gdzie był rząd przez te całe półtora roku. W związku z czym no to, co dzisiaj wyprawia premier Morawiecki i ministrowie, no to po prostu to jest, no, nie można, nie mogę tego powiedzieć, że to jest śmieszne, ale to jest po prostu tragiczne.
Wśród pilnych spraw, które dzisiaj wybrzmiały z mównicy sejmowej i z ust pana premiera, też pojawiły się stażowe emerytury. Na jakim etapie jest procedowanie tego, czy też dyskusja?
Sam premier Mateusz Morawiecki ma dwa wyroki za mówienie nieprawdy. I to są fakty. Dzisiaj mówiąc o emeryturach stażowych, mogę się posunąć do tego, że znowu do takiego stwierdzenia, że niestety, ale znowu skłamał.
Bo PiS z Solidarnością przed każdymi wyborami parlamentarnymi podpisuje porozumienia na temat emerytur stażowych. Tak było w 2015 roku, tak było w 2019 roku i tak było teraz w 2023 roku. A fakty są też takie, że był obywatelski projekt ustawy, oczywiście wnoszony przez wnioskodawcą, oczywiście była Solidarność, bo to Solidarność zbierała podpisy, wnioskodawcą był pan były minister ówcześnie już Zieleniecki. I co się stało? Projekt został, rząd w ogóle nie wydał opinii, rząd PiSu nie wydał opinii do tego projektu ustawy. Projekt trafił do zamrażarki. Swój projekt dotyczący emerytur stażowych przedłożył prezydent Andrzej Duda. Nawet nie było szans nad procedowaniem tego, bo nigdy nie trafił pod obrady komisji, nigdy nie trafił pod obrady Sejmu. No i teraz pytanie, kto opóźniał emerytury stażowe? Przecież sam rząd. Ja byłam przewodniczącą podkomisji do spraw polityki społecznej w ubiegłej kadencji i w związku z tym, że te projekty były złożone, w związku z tym, że było oczekiwanie społeczne, żeby rozmawiać na ten temat, zwołałam tą podkomisję, to pani przewodnicząca Komisji do Spraw Polityki Społecznej i Rodziny przyszła, chciała rozwalić tą podkomisję totalnie. Wspomagała ją pani przewodnicząca Komisji do Spraw Polityki Senioralnej, a im przede wszystkim powinno zależeć, aby przede wszystkim rozmawiać, nie? Rozmawiać. Już, bo to już nawet nie było procedowanie, tylko sam temat wywołany, żeby wywołać dyskusję na ten temat, jakie założenia, jaka wysokość tych emerytur, żeby po prostu poznać konstrukcję tych emerytur stażowych, jakie trzeba spełniać warunki. A to, co teraz na przykład uzgodnił PiS razem z Solidarnością, to tak na dobrą sprawę te osoby ciężko pracujące, ciężko na przykład w tych takich warunkach najbardziej szkodliwych, to oni się nigdy tych emerytur stażowych nie doczekają, bo wypracować ten staż pracy, to chodzi o efektywny staż pracy. Więc no niestety pan premier Morawiecki znowu oszukuje. I to niestety z polskiego parlamentu, z mównicy sejmowej.
Długa debata dotyczyła też niedzieli handlowej, aczkolwiek chodziło o najbliższą niedzielę, może nie najbliższą, ale świąteczną niedzielę handlową. W związku z tym też padły różne propozycje odnośnie zmian całej ustawy. Jakie jest Pani stanowisko w tej sprawie?
Moim zdaniem powinien być uwolniony handel w niedzielę, dlatego że to rynek powinien regulować, czy ktoś korzysta z handlu, czy nie. Zarówno pracownicy też powinni decydować o tym, czy będą pracować. Myśmy w ubiegłej kadencji złożyli taką ustawę o uwolnieniu handlu w niedzielę, ale każdy pracownik powinien mieć 2 niedziele w miesiącu wolne. I to by się uregulowało. I teraz czy handel będzie w niedzielę od rana do nocy, czy to już jest kwestia właściciela, czy będzie miał pracownika na ten czas, czy nie. Ja podam jeden powód. Ilu studentów, ilu młodych ludzi zakopało swoje marzenia, niestety, bo rodzin nie było bo rodzin nie było stać na utrzymanie ich na studiach na wymarzonej uczelni w większym mieście, dlatego że a studenci przede wszystkim dorabiali sobie w handlu właśnie w weekendy. To jest smutne, bo przede wszystkim powinniśmy stawiać na edukację, umożliwiać młodym ludziom studiowanie na ich wymarzonych uczelniach i kierunkach.
Nowa pani rzecznik praw dziecka została dzisiaj kilkukrotnie, no można powiedzieć, że zaatakowana, czy też wypunktowano jej pewne błędy, może nie błędy, ale pewne ideologie i pytania, na które nie odpowiedziała. Proszę powiedzieć, czy to jest początek trudnej drogi, jeśli chodzi o tę funkcję pani nowej rzecznik praw dziecka?
Nowa rzecznik praw dziecka jest wspaniałą osobą. I mogę dzisiaj krótko powiedzieć, że wreszcie dzieci doczekały się rzecznika, bo niestety Mikołaj Pawlak w żaden sposób jakby nie spełniał swojej funkcji. To on miał właśnie ideologiczne podejście do pewnych rzeczy, a dzieci i młodzież potrzebują rzecznika, nie ideologa.
Rozkręca się praca w komisjach. Wiemy też, że została powołana komisja, w której jest pani wiceprzewodnicząca. Proszę powiedzieć coś więcej na ten temat.
Dzisiaj powołany został zespół do spraw wspierania uzdrowisk. U nas na Podkarpaciu mamy 5, a będzie prawdopodobnie 6 uzdrowisk. Od dawna funkcjonujące są 4 uzdrowiska i ja zostałam właśnie wiceprzewodniczącą tego zespołu. Taki zespół funkcjonuje już jakby trzecią kadencję. Przewodniczącą jest też wspaniała, bardzo pracowita posłanka z Jeleniej Góry, pani Zofia Czernow, która po raz trzeci została wybrana na przewodniczącą.
Czyli dobra wiadomość dla naszego regionu.
Bardzo dobra wiadomość dla naszego regionu. Zespół był nawet z wizytacją w czasie, tylko teraz w kiedy? W każdym razie teraz gdzieś podczas wakacji, albo nie, to było chyba w kwietniu. Tak, to było w kwietniu tego roku. Również wizytowaliśmy Iwonicz Zdrój.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.